Szybki filmik instruktażowy, jak strzelać z szturmów za pomocą Petrowicza. Żeby to zrobić, musimy mieć poustawione klawisze. W Adjust Controlsach, w Mi-24P Pilot, w zakładce Helper AI Commands musimy ustawić sobie Show Hide Menu. Można jeszcze dodatkowo mieć ustawione Prepare Weapon Systems. To jest komenda, która każe Petrowiczowi włączyć cały system, jakby uzbroić cały śmigłowiec, ale nie trzeba tego mieć pod tym klawiszem, można to robić za pomocą tego menu. Ale żeby z menu trzeba korzystać, trzeba się przełączyć tutaj, jakby w samolotach, na Mi-24P AI menu. I tutaj trzeba zdublować klawisz Hide Menu pod ten sam, co był w Show Hide Menu, nie pytajcie kurwa dlaczego, oraz ustawić sobie gdzieś menu, ja mam to tam na hot switchu. W samej pozycji śmigłowca to musimy zrobić to włączyć celownik, przełączyć celownik na autorange'a, synchronizować go z Petrowiczem. Ja sobie go jeszcze troszkę ściemniam, żeby mnie kurwa nie wkurwiał, ale żeby go było widać. Weapon Selector musi być na off, musi być wyłączony. No i wiadomo, jeżeli chcemy strzelać, to musimy włączyć tutaj Master Arma. Na razie go wyłączę. Jeżeli już się wszystko uzbroi, będziemy lecieć na cel, to włączamy. Musimy otworzyć sobie okienko, które się nie odpala. A, bo Petrowicz się nie uzbroił. Dobra. Teraz, żeby tak, kazać Petrowiczowi uzbroić śmigłowiec, to tak, włączamy menu. Te informacje są na czerwono. Tu widać, że to jest kąt lewo-prawo, kąt góra-dół, a tutaj jest ogólny kierunek. Ramki są na czerwono, to znaczy, że uzbrojenie jest wyłączone. Żeby uzbroić śmigłowiec, trzeba przytrzymać hata w górę przez tam, nie wiem, 2 sekundy, coś w tym stylu, raz, dwa. Teraz mamy informację Turning on Weapons i ramki zrobiły się na pomarańczowe, takie jasno pomarańczowe, żółte. To oznacza, że broń jest uzbrajana, ale jeszcze nie jest gotowa do strzału. Z tym, że gotowe do strzału jest wszystko oprócz szturmów. Teraz możemy strzelać z działka, z rakiet i tak dalej, z niesterowanych rakiet, bomb, klasterów, ale musimy poczekać, żeby tam żyroskopy się ustawiły i tak dalej, się rozgrzały do celownika i do całego systemu szturmu. Więc tu musimy poczekać niecałe 3 minuty, żeby on to wszystko uzbroił. No to co? Podnosimy się. Poczekamy aż na komendę Weapon System Activated. Wtedy ta żółta ramka zamieni się na taką bardziej szarą-żółtą.
Najlepiej jest właśnie od razu po starcie włączać uzbrajanie, bo to potem jak człowiek zapomni, to jest padaka. Jak z rozgrzewaniem Mavericków. Weapon Systems Ready. I teraz mamy je takie bardziej przeszarzone. Co oznacza, że Petrowicz już w trybie Hold Fire. On nie będzie, on znajdzie cel i tak dalej, ale nie będzie strzelał, dopóki nie wciśniemy spustu, zwykłego fire'a. Wtedy damy komendę strzału i Petrowicz będzie strzelał. Można go przełączyć w tryb Free Fire, trzymając znowu hata w górę. Trzymając hata w górę, przełącza się na zielono, mamy informację u góry. Po prawej Free Fire. Teraz wtedy w momencie, kiedy zalignujemy cel, będziemy słyszeć ton wystrzału, to tam po sekundzie z hakiem Petrowicz wystrzeli. Ja na razie go ustawię w tryb Hold Fire. Nawrócimy sobie na cel. Troszeczkę zwolnię, bo to przesada. Jest cel. Włączam Petrowiczowi okienko, włączam Master Arma. Teraz znajduję mniej więcej pole, które mnie interesuje, wciskam raz hat do góry. On musi sobie swój celownik włączyć. Zaraz się przymierzy do tego celu. Jest, znalazł cel. I teraz mamy w lewym dolnym rogu, jak jest więcej celi, to możemy wybierać sobie góra, dół. Na przykład weźmy sobie tą Infantry 1 i klikamy teraz hata w prawo. Cel jest wybrany. Alignujemy, czekamy na tone. Jest tone, klikamy fire i rifle. I splash. Trafiony cel. Ja teraz robię tak, że nie wyłączam mojego okienka, tylko daję Petrowiczowi hat do tyłu, co oznacza wyłączenie. On wtedy wyłącza swój peryskop. A, no i jak zauważyliście, strzelam do naszych jednostek. Petrowicz nie rozpoznaje swój wróg. Po prostu pokażę Wam wszystkie cele, które widać i to Wy musicie ogarnąć, czy strzelacie do swoich, czy strzelacie do wroga. Teraz przełączmy się na tryb Autofire, czyli hat w górę trzymamy. Jest na zielono. Nawrócę na cel. Troszkę nabiorę wysokości, zwolnię przy okazji. Generalnie powinniśmy mieć stabilny lot, czyli tam powyżej tych 130, wtedy jest fajnie, stabilny śmigłowiec. Wiadomo, będziemy mieli nos opuszczony, żeby znaleźć cel, więc też będziemy przyspieszać, a więc lepiej zacząć przy troszeczkę, przy tam 150 mniej więcej. Dobra, już mu otwieram, bo już jest poniżej 60 stopni. Petrowicz szuka celu.
Znalazł niby jakiś cel, selected target undef, zobaczymy. Tak, znalazł tylko jeden cel, więc jak znajduje tylko jeden cel, to od razu go namierzy, nie będzie pokazywał tego menu. Był tone przez 2 sekundy i Petrowicz strzelił sam. Jest splash, możemy kazać mu szukać nowego celu. Znalazł coś. Nie ma tone'u. Jest tone, jest fire, jest splash. HUD do tyłu. Wyłączył Petrowicz swój celownik i można spadać. No i tyle. Proste, fajne i przyjemne.